Dzień dobry pani Olu.
Dzień dobry, witajcie, bo SMS-a dostałam. Y, Witamy w naszym kolejnym filmie. Dzisiaj idziemy do kolejnego, chyba z tego co Kamil liczy, do czwartego żłobka na oglądanie żłobka.
Czwarty, czwarty.
W niektórych nie ma miejsc, w niektórych... e, Co w niektórych? Są miejsca i idziemy i się okazuje, że nie chcemy tam być. Mamy już jeden taki wstępnie wybrany, ale dzisiaj idziemy do jeszcze jednego i chyba po tym żłobku podejmiemy decyzję, co nie?
I całkiem możliwe, że będziemy nagrywać, ale musimy się dowiedzieć, no bo tutaj, bo tu jest pewna.
Czy możemy? I oczywiście nie będziemy nagrywać twarzy dzieci.
Ty, tak. Chyba, że to dziecko będziemy nagrywać.
To jest nasze dziecko. To jest nasze dziecko.
Zobaczcie, ona zasnęła.
Bez, bez tego, bez mleka zasnęła. Jest cud.
Bez mleka, bez niczego, tak sobie po prostu zasnęła. To się nie zdarza.
Dzisiaj idę na rzęsy, więc wybaczcie moją goliznę. A jutro idę na French, więc e, odrostów też nie będzie. Będą piękne paznokcie już przezroczyste. Wiecie, na poród. Mhm.
Ja nie idę na żaden French ani Spanish.
Kamil do mnie mówi tak, ty w ogóle ciągle wychodzisz z domu.
Ciągle wychodzi.
No nie, może powinnam ci gotować, sprzątać.
A gdzie ty łazisz w ogóle? Gdzie ty łazisz?
Na randki ja chodzę.
Na randki chodzi. Ja też idę dzisiaj na randkę.
Z kim?
Intro.
Met your eyes, razor sharp, cut right through the crowd. I don't even want to know your name. I just wanna keep you to myself. Stay with me or leave me be. I want you all too bad. We're strangers in the night. We're in a strange delight.
Nie uwierzycie, ale to jest w ogóle fajna historia, dlatego że idąc do tego żłobka, po drodze mijamy
McDonalda! A dzisiaj w kuponach jest kafe latte za 5 zł.
McDonalda. Kafe latte za piątaka to jest to, co lubimy najbardziej.
To nie jest, to nie jest film sponsorowany, ale po prostu uwielbiamy.
To jest to, co... Kafe latte to jest to, co happysie lubią najbardziej.
Czekajcie, co ja tutaj...
<laughs> Poczekajcie, dzisiaj jeszcze Ola ma niespodziewane USG.
Dlaczego niespodziewane? Aha, bo ostatnio mówiliśmy, że ostatnie, po czym okazało się, że Ola nie rodzi i jakby miałam przyjść na wizytę ewentualnie właśnie za tydzień, czyli, czyli dzisiaj, no, około tydzień.
No bo tam to miało być ostatnie. Że Ola nie rodzi.
I dzisiaj o 17 idę na badanie i trochę powiem wam, że ja się, znaczy nie boję się, tylko kurde, nie chce mi się iść. I to dlatego, że po prostu ja się boję, że ja usłyszę znowu, że nic się nie dzieje, że się szyjka nie skraca, że, że coś tam. Ogólnie uwielbiam chodzić do mojej pani doktor, więc zawsze sobie pogadamy, 40 minut gadania i tak dalej. Ja uwielbiam to, ale z drugiej strony boję się, że po prostu nie będzie żadnej akcji, że nie będę miała żadnego rozwarcia, od- opuszczenia główki czy czegoś takiego, więc troszkę się tego obawiam. A pewnie tak będzie, no ale no idę. Pokażemy wam też USG dzisiaj, zobaczymy jaka szacowana waga na dzisiaj. To też jest ciekawe, ile urósł. Nie, latarka mi się nie.
McDonald's. McDonald's. Tak, wciąż się zastanawiasz. Możecie korzystać z naszego kodu jak coś.
Co? Nie da się tak.
Mamy kawki, Ola je niesie. Jesteśmy już bardzo blisko. E, Czy, czy, czy my coś jeszcze dzisiaj będziemy na vlogu nagrywać oprócz tych y, USG i żłobka? Ja nie pamiętam właśnie.
Muszę zobaczyć nasz grafik, bo nie pamiętam, co musimy zrobić.
O 21 jest bardzo ważne wydarzenie dzisiaj.
Musimy iść do apteki kupić Lajrze Aromactive taki na płucka, znaczy no w sensie na naklejkę taką, żeby lepiej się oddychało w nocy.
A bo katarek ma.
Ma taki lekki katarek.
Ale już ma mały, bo jej pomógł. Co my bierzemy? Paracetamol czy co my jej dajemy?
Pedicetamol, on jest z paracetamolem.
Pedi...
Jeżeli się mylę, to nie, dobra, może nie będę tego mówić, słuchajcie, bo nie jestem pewna. Pedicetamol, no pewnie ma paracetamol w sobie, no tak.
A Pedicetamol, słuchajcie, daliśmy jej na noc i praktycznie katar jej przeszedł. Ma, ale już dużo mniejszy.
Tak.
Zdecydowanie, więc no ba...
Ogólnie też, jeżeli chodzi o spacery, my wychodzimy z założenia, że jeżeli dziecko jest podziębione, ale nie ma gorączki, na spacer się powinno wyjść, tym bardziej świeże powietrze i tak dalej. Nie wiem, jak wy myślicie, napiszcie w komentarzu, ale my wychodzimy.
Jesteśmy już na miejscu.
Też żłobek się zgodził, żebyśmy nagrali właśnie w środku, oczywiście bez dzieci, więc bardzo dziękujemy za pozwolenie. Słuchajcie, trafiło się, że jakaś niezapowiedziana inspekcja w ogóle, inspekcja.
Jesteśmy w środku.
Ale, my- ale nie, że my inspekcja, tylko wiecie, <laughs> mieliśmy taki kanał.
E, Ale mamy, znaczy mamy cały czas, kochanie.
No tak, ale musimy go wznowić, bo on jest martwy jest ten kanał po prostu. Słuchajcie, mi się mega podoba. Od razu, pierwsza sala. Co?
Te lampy, które my lubimy.
O, myśleliśmy, żeby nawet takie do domu kupić podobne. Słuchajcie, jesteśmy w żłobku, e, żłobek First Steps. Pani nas zostawiła na chwilę samych, no bo musi tam ogarniać, ale pani bardzo miła, od razu mi się klimat podoba, super.
Tak, od razu uśmiech na twarzy, to jest, to jest...
Przepięknie jest, więc mi się bardzo podoba. Zobaczmy, co tutaj jest. Oj, zamknięte.
A ja tutaj, a to chodź tu, zobacz.
Może jakaś łazienka albo coś. O kurde, jaka zarąbista huśtawka.
Też.
Nie, bo tu jest dywan, wiesz, to może dzieci się bawią, to już nie będę tutaj wchodzić w butach.
A tu jest w ogóle sala dla przedszkola czy dla żłobka?
No. Nie wiem, nie wiem.
A to zaraz zapytamy. Mi się wydaje, że żłobkowa.
Myślę, że to nie ma tak, że są, wiesz, sale dla tych albo dla tych, chociaż może. A co to jest to klimat?
Ty, zobacz, myślisz, że oni mają tam własny ten placyk?
Myślę, że tak.
O kurczę, to by było nieźle.
Przepraszam najmocniej, ale po prostu no nie...
Wybaczamy.
Nic nie szkodzi. A ta sala jest dla żłobkowiczów, czy właśnie dla przedszkolaków?
To jest dla przedszkolaków.
Okej.
To jest dla dzieci przedszkolnych.
Dobrze. A tamten ogródek jest wasz?
Nasz, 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 nasz. E, później możemy sobie wyjść na dwór, zobaczyć. Tam jest właśnie ogródek z, e, plac zabaw z ogródkiem.
Tak, pójdziemy.
E, dzisiaj o 10.34 go można obejrzeć w Dzień Dobry TVN.
No właśnie tak, słyszeliśmy, ale byliśmy w drodze, więc nie oglądaliśmy.
Więc e, mogę podesłać link.
Jest kot tam, widzę tam daleko, kot siedzi sobie na tym.
Znajdziemy. Sąsiadów. My mamy jeża na ogrodzie.
Jeża?
Jeża.
Ale własnego, czy ma imię?
E, Nie, nie, niestety mieszka u sąsiadów, ale my akurat y, montujemy domek dla, dla niego, więc y, dzieci faktycznie go bardzo często spotykają. Później pokażę filmik, że faktycznie się dzieci nie boi, y, gdzie już na tyle się, e, że tak powiem, e, zaznał i zaprzyjaźnił z naszymi dziećmi, że nie ucieka.
Super.
Co to?
Oczyszczacz powietrza.
Oczyszczacz powietrza.
O, fajnie.
E, Każda sala jest wyposażona w oczyszczacze powietrza, w klim- klimatyzatory, oczyszczacze powietrza. No, po pierwsze dzieci mniej chorują, e, bakterie, wirusy, one działają cały czas, na noc tak samo.
Poza tym sale są też dezynfekowane specjalnymi lampami, więc e, po zamknięciu placówki dzieci na pewno przez to mniej chorują. To jest plus taki.
E, Tu jest sala żłobkowa, przedszkolna?
Przedszkolna.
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 A gdzie jest żłobkowa?
Chodźmy do żłobkowej.
To na górę. Proszę
Dobrze.
A tutaj co jest za tymi drzwiami?
zobaczyć. Łazieneczka. Proszę, proszę, proszę.
A możemy zobaczyć?
A, to ja nie umiałam otworzyć drzwi, bo chciałam już tutaj wejść wcześniej.
Proszę.
No jest fajna.
Tutaj mamy y, no taki fajnie przystosowany. Omijamy proces nocnikowania. E, a czyli omijamy.
Mhm.
No jak dzieci już są gotowe, to, to wtedy e, przeskakujemy na te kibelki, e, Mercedesiki, bo, bo bardzo fajnie, dlatego że
To jakie fajne.
Mercedesiki?
tak się nazywają.
Okej.
E, żółwik z tymi rączkami. E, dzieci się trzymają, nie boją, że się wpad- że wpadną do...
Mhm.
i naprawdę fajnie się sprawdza.
Fajnie.
Dzieci już dwa e, lata, dwa miesiące, dwa i pół e, korzystają normalnie sami, z, oczywiście przy pomocy y, pani nauczycielki z kibelków, więc y, naprawdę fajnie, no.
Mhm. Okej.
Bardzo szybko dzieci przeskakują.
Idziemy na górę. Jak są jakieś ciekawostki, coś takiego ważnego, coś wyjątkowego, to...
Znaczy tu ogólnie jeszcze są jakieś tam pomontowane huśtawki i tak dalej, ale... A, są, dobra, bo, bo dziewczyny na bieżąco ściągają i tak dalej.
Tak, widzieliśmy. O, jakieś maluchy idą. To chyba żłobkowe, co?
Więc... Tak, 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 tak. No teraz akurat proszę. To ja zaproszę może na dół do szatni i tak dalej, ja w międzyczasie paniom zrobię kawkę.
Dobrze, jasne.
Eee, tu łazienka dla personelu.
Już możemy, możemy sami iść, jak oni chcą tam iść na górę.
Dobra, to ja za, tylko z, to Państwo sobie obejrzą na dole jadalnię, e, szatnię, e, bo dzieci jedzą oddzielnie, nie jedzą w salach.
Dobrze.
Jest oddzielna jadalnia.
Okej.
Który miesiąc?
Ostatni. Te, w terminie jestem, znaczy...
O, to już już, tak?
Tego nie będzie na filmie, ale bo ja nie <laughs> znam.
E, szatnie, więc schodzimy tutaj, maluszki przebieramy i tak dalej i odprowadzamy do sal, albo przy wejściu jest e, domofon, e, wideodomofon, dzwonimy do sali, pani e, po nas schodzi, zabiera dziecko, ale najlepiej rano tak naprawdę to dziecko do sali, a nie tak, że, że od razu do pani, tylko no na pewno dziecko będzie się bardziej komfortowo czuło.
Mhm.
Żłobek, rozumiem, że to wszystko jest nowe. To jest dopiero teraz pierwszy sezon, że tak powiem.
Nowe. E, od kwietnia mniej więcej.
A, od kwietnia
A, czyli to już działa.
E, tak, tak.
już jest.
Tu jest jadalnia, więc sobie Państwo wejdą, zobaczą.
Mogę wejść?
Tak, tak.
Mhm.
Tam e, będzie jeszcze na tamtej sali, e, tutaj w, na tej ścianie
Tak.
Dużo przestrzeni.
będzie cała tablica interaktywna.
Mhm.
Więc będzie duża taka interaktywna tablica i chcemy tutaj jeszcze zrobić taki mini małpi gaj, że stąd przejście tam na kąt, e, no to maluchy jak zjedzą i tak dalej, żeby też się czymś zajęli.
Mają Państwo własną kuchnię czy catering?
Catering. Catering bardzo fajny, sprawdzony.
A, okej.
W naszym menu w ogóle nie mamy wieprzowiny. E, Mięso jest dwa razy, trzy razy w tygodniu, dwa razy jest e, menu bezmięsne. Duże porcje, sprawdzone, kilka cateringów testowaliśmy i naprawdę e, ten catering chyba najfajniejszy. I dzieci bardzo chętnie jedzą, więc to jest tak, że nawet niejadki zaczynają
Siedziska bardzo fajne.
Mhm. Te na, do karmienia, czy te małe?
konsumować.
Do karmienia też mi się podobały.
Tak, do karmienia.
Beżowe są fajniejsze kolorystycznie, tak?
Nie, no różowe fajniejsze. Chociaż nie widziałam beżowych.
Nie wiem, czy dziewczyny.
My teraz pokój sobie robimy tak, znaczy pokój, mieszkanie.
To ja tylko szybko tą kawkę zrobię
Mieszkanie.
Tak,
Dobrze,
panią i, i
dobrze, dobrze.
dobrze.
zaraz z państwem idę dalej, dobra?
To idziemy na górę, tak?
A państwo mają coś do picia.
Nie, dziękujemy.
Słuchajcie, jaki jesteście team? Lwiątka, liski, niedźwiadki czy team sówki? Ciekawe, czy, czy ten, czy yy, Wersow, czy Wersow jest wychowawczynią.
Ja jestem... Ja jestem już lwiątkiem.
Dobrze.
Mamy e, salę żłobkową, tylko przed chwilą
To dobrze.
To dobrze.
były jakieś tam warsztaty, więc są po prostu stoliki. No jeszcze dojdzie?
To jest sala żłobkowa.
Tak.
Żłobkowa. E, to są właśnie sale żłobkowe, jeszcze jakieś tam na zabawki,
Fajnie. Jest, troszeczkę jest na przykład
Ojej, ale jest
roboty i tak
mniejsza, ale moim zdaniem jest
widno.
dalej.
fajniejsza jeszcze, bo jeszcze jest bardziej widna, bo od tej strony chyba jest więcej też.
Ja uwielbiam jak jest widno.
E, dużo też w oświetlenie za- zainwestowaliśmy, żeby było faktycznie takie.
Nie, ale nawet, że okna są, wie pani, to
Ale chodzi o, o
A,
mi chodzi o
okna. Bo
tak, to jest.
światło.
wie pani co, jak my zwiedzamy żłobki teraz na Wilanowie, to praktycznie każdy to jest
Tak.
A jak tak?
wszystko pozasłaniane. I, i ja na przykład, ja nie lubię.
Ciężko jest w ogóle znaleźć lokal pod y, żłobki, bo e, pokazuję pościel, bo my dajemy każdemu dziecku swoją pościel. E, Szyliśmy swoje pościele, żeby każde dziecko miało taką samą, a nie tak, że ja chcę psi patrol, a ja chcę, nie wiem, świnkę Peppę.
Mm.
Z tej strony bawełna satynowa, tu minka i kołderka identycznie. Pościel i tak dalej, prześcieradło, więc z, rodzice zabierają co piątek do prania, chyba że będzie jakiś wypadek wcześniej, typu siusiu podczas spania, gdzieś tam pampers przemoknie, to wtedy e, zabieramy szybciej.
Dobrze. Super. Dobrze.
E, bardzo ciężko jest znaleźć fajny lokal pod e, przedszkole żłobek. Ponad rok czasu szukaliśmy. E, a jeszcze, żeby lokal miał plac zabaw, parking, to graniczy z cudem.
Mhm. A parking macie?
Mamy parking z tyłu.
O kurde.
Zaraz Państwo zobaczą.
No to, to nie, no to to jest już mega.
E, plac zabaw, em, plac zabaw, wydzierżawiliśmy działkę obok. Bo najpierw zanim wynajęliśmy budynek, dogadaliśmy się z właścicielami obok, czy nam wydzierżawią działkę pod plac zabaw i ogródek. Łazieneczki? No
Dobrze.
Tak.
to tak jak właśnie wszystkie są identyczne,
Takie same, bo już nie wchodzimy. Wróćmy.
Inne kolory są.
mm, tylko się... O, dokładnie, tylko kolorystycznie, graficznie się różnią. To tylko to
Ja już nie
Tak.
chciałam powiedzieć.
pamiętam, jaki był na dole kolor, ale kochani, to jest ten
Tu jest jeżyk.
Tak, a tam słonik, dokładnie.
sprawdzony.
Słonik.
Dokładnie tak. Tu kolejna sala żłobkowa.
Hitchcock. Też żłóbkowa, tak?
Też żłobkowa.
Mhm.
To właśnie mamy tam, że na dole, na samym dole to są oceany, parter, e, dżungla, tutaj polskie lasy i na górze góry niebo. Więc tak sobie wymyśliliśmy, że to się będzie e, szafa na leżaki, na pościel.
Fajnie. A co jest za tymi drzwiami? A, okej. Takie przechowywanie.
E, więc, więc tak.
Dobrze. Dobra.
Ile jest maksymalnie dzieci? Znaczy, ile może być maksymalnie dzieci?
Maksymalnie na obecną chwilę w całej placówce.
Nie, nie, nie. Chodzi mi o żłobek.
Zależy od sali, bo zależy od powierzchni. Każda sala ma inną liczbę dzieci, ale to maksymalnie do 15 dzieci.
Mhm. I też jest tak samo, że chyba może być jedna niania żłobkowa na piątkę dzieci, tak?
E,
Czy jakoś tak, nie pamiętam jak jest, siódemka?
Nie na piątkę?
Na
Nie ósemka?
Przesadzasz chyba.
ósemkę jest ogólnie.
Ósemka, dobra.
E, u nas niestety tego nie praktykujemy. U nas wychodzi mniej więcej jedna pani na czwórkę dzieci.
To dobrze dla nas.
E, ma, tak, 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 tak. Mamy e, jedna e, pani wychowawczyni to jest pani Polka, druga e, pani, która mówi tylko i wyłącznie w języku angielskim.
No i trzecia też, e, która mówi i w języku i polskim, i
Super, bardzo fajnie.
A skąd pochodzi ta druga, jeżeli mogę zapytać?
angielskim. E, Ta akurat pani jest y, z y, Zanzibar. Budować y, taras, tak jak widać już, już jest w trakcie i zrobić ogród zimowy, mm, gdzie będzie całkowicie przeszklony, pełno roślin.
Czyli taka loggia.
E, Tak, e, o, e, pełno roślin, pośrodku stół, zajęcia e, kulinarne, e, więc e, myślę, że będziemy się wyróżniać na pewno na tle różnych innych placówek.
Co tak, taką minę zrobiłeś?
Nie no, fajnie, jak, jak to wszystko słyszę, to fajnie to brzmi.
No.
Dodatkowo za chwilę dojdą e, w sali zwierzaki. W każdej sali będziemy mieli zwierzątka, patyczaki, em, akwarium. E, Tutaj miały być papuszki, ale zobaczymy co będzie. E, Więc, e, więc zobaczymy co w tej sali. Bo na parterze będą, będzie akwarium. Tutaj chcielibyśmy też zrobić takie duże, fajne akwarium.
Jeszcze sobie tutaj przyszliśmy, żeby zobaczyć ten y, ogródek.
Jeszcze będzie doposażany, słuchajcie, ale dla nas już jest rewelacyjnie, że w ogóle jest ogródek, to się na Wilanowie rzadko zdarza. E, Jest dużo przestrzeni, dużo zielonej przestrzeni, do biegania na trawie. Zobaczcie w ogóle ten domek, jaki on jest piękny.
Tak, domek jest zarąbisty. Domek, tam już są dalej huśtawki, które pewnie jeszcze, jeszcze będą. Tam w ogóle jest ten, ten, te, te, takie, te jakieś zioła, czy tam coś. Zobaczcie tam, o to, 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 to. Nie no, na razie nam się bardzo, bardzo podoba. Zobaczymy, zobaczymy jak będzie. Idziemy, wracamy, bo musimy szybko wrócić, żeby Lajrenie oddać, a mama jedzie na jakieś rzęsy czy inne jakieś głupoty.
Ja na rzęsy jadę. Jesteśmy w korku. Słuchajcie, mocno rozważamy ten żłobek, bo jak widzieliście, no był po prostu fajny. Okazało się, że mają parking, okazało się, że mają ogródek. Okazało się, że mają panią, która jest dwujęzyczna, mówi do dzieci po angielsku. No słuchajcie, no jest masa atutów. Bardzo miła pani właścicielka, tak jak widzieliście. No zobaczymy. Jeszcze mamy jedno spotkanie w tym żłobku jutro, natomiast no bardzo rozważamy. Ja teraz jem kanapeczkę z szynką, z chlebkiem od Agnieszki. Agnieszka, bardzo dziękuję. Pyszny chlebek, przysłałam buziaczki. I jadę na rzęski. Na rzęsy oczywiście do Agaty. Agata Pilecka Studio, jak macie ochotę. Rzęsy robi super, są trwałe. Jak nawet wyrywałam, no teraz no dobra, nie wyrywałam. Kamil mówi, że wyrywałam, ale nie wyrywałam, tylko po prostu kępki musiałam sobie zdjąć, które miałam nałożone do teledysku takie dodatkowe.
Wyrywałaś.
I przez to mi trochę może się posypały te, ale to niechcący. Zresztą i tak to są moje rzęsy po niby wyrywaniu po ponad trzech tygodniach, więc czy tam nawet równo po trzech tygodniach, więc to i tak jest, jest okej. Jadę, potem Kamil mnie chyba odbiera, w międzyczasie nie wiem, czy ty będziesz robił, coś wam nagra pewnie na vlogu, co robi. Będzie, musi się zastanowić, co będzie robił.
Ja nie wiem, co będę robił. Ja zrobię jakiś męski relaks.
No i fajnie.
Ja teraz jestem w sklepie Legi. I zobaczcie, jaki mamy zestawik. To dla Leo wezmę. Tutaj jest pokazane, na co składa się ten zestaw. Znaczy, co składa się na ten zestaw. I tu mamy czapeczkę, skarpetki i zobaczcie, jakie body jest zarąbiste. Więc biorę mu taki zestaw. 56, bo on już jest duży, więc 56 biorę. A i dla Lyry taki zwykły t-shirt. O taki z Elką.
Jesteśmy w dalszej części dnia. Ja właśnie idę na wizytę, tak jak Wam mówiłam. I za chwilę pokażemy Wam, co u Leo, ile waży i tak dalej. Więc pędzę, bo jestem akurat idealnie na czas. Widzimy się na wizycie. Czyli jak jest z tą szyjką?
Czyli jest y, na razie jeszcze centymetrowa, zamknięta i dosyć miękka, więc jeszcze tutaj chwila, moment.
Czyli w sumie tak jak było ostatnio.
No podobnie.
No, ale coś się zmieniło? Pewnie nie.
No, jest bardziej miękka, to na pewno. I jest, y, no jak na tą sytuację, jeszcze taka nie bardzo porodowa, ale to nie jest też tak, że y, to jest dla nas teraz informacja, że na pewno pani nie urodzi w przeciągu, nie wiem, dwóch czy trzech dni, bo czasami są takie sytuacje, że jednak zaczynają się skurcze, czy odpływają wody i po prostu dochodzi do porodu, nawet z taką nieidealnie jeszcze przygotowaną szyjką.
Mhm. Mhm. A co to znaczy, że centymetrowa?
Więc tak, czyli ma długość centymetra, y, tak część pochwowa szyjki, czyli to, co jest jakby, mówię, to jest tak, mm, no jak na drugą ciążę to mogłaby być jeszcze powiedzmy na przykład już przepuszczać tam jakiś palec albo dwa, a to to jest jeszcze długość szyjki.
To jest mało, dużo? A to chodzi o rozwarcie.
Ona do, o rozwarciu mówimy dopiero jak ona jest zupełnie zgładzona.
Zero. Jak jest zero?
Tak, tak.
Aha, czyli ona dopiero ma jeden. A normalny człowiek, w sensie normalna kobieta, jak nie jest w ciąży, to ile ma?
No to ma taką powiedzmy dwucentymetrową, czasami.
Czyli ona się trochę zaczęła skracać, ale jeszcze nie jest to porodowo skrócone, tak?
No jeszcze nie jest, jeszcze nie jest.
Dobra.
Zdecydowanie. Muszę się zacząć naprawdę w każdej chwili. Więc nie znamy tutaj ani dnia, ani godziny, po prostu czekamy. Ale jest naprawdę zmiana też w kształcie brzucha w przeciągu tego tygodnia.
Na, na plus.
Jest tak, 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 tak. W takim kształcie, w takim, tak, już powiem.
No właśnie, jeszcze waga, jakby mi pani powiedziała, jak będzie moment dobry.
No to tak na razie takie 3300 gdzieś wychodzi, mniej więcej.
Ostatnio było 3390.
No to, y, to jest tak, że y, w przypadku badań, które robimy częściej niż raz na dwa tygodnie, to jest zawsze takie plus minus i jest ta granica jednak błędu powiedzmy.
A, okej. Mhm.
Natomiast y, tak wychodzi, no mniej więcej, to może być 3200, może być 3400, czyli taka prawidłowa masa.
Mhm.
Dzisiaj nam się trochę tutaj tak jeszcze zakrywa bardziej.
Mhm.
No i tu widzimy, jak ładnie bije serduszko.
Mhm.
I tak sobie tutaj leży, odpoczywa, śpi w tym momencie.
Jest już wieczór, teraz Kamil bawi się z Lyrą, żebym mogła sobie spokojnie zjeść pizzę. Zaraz wam pokażę moją pizzę. No i oglądamy, pijemy, słuchajcie, bezalkoholowego szampana. O, tam jestem ja. I teraz oglądamy sobie meczyk. Jest siódma minuta, a to jest moja pizza.
I Lagia, Lagia.
Miam. No.
Lajra ma nową tą, Lajra ma koszulkę.
Jak widać, zobaczcie. O, teraz możecie zobaczyć.
Brawo, brawo, jak ty ładnie stoisz. Klocki, super masz te klocki.
<laughs> Jest kolejny dzień, słuchajcie, jesteśmy w żłobku ponownie, bo dzisiaj będziemy pewnie domykać jakieś formalności związane z tym. E, I no w sumie tyle. Wczoraj usnęłam, nie obejrzałam meczu.
Ale ja obejrzałem.
Tymczasem Kamil obejrzał, Lajra też obejrzała, potem oni usnęli, chyba do drugiej w ogóle spałam sama na kanapie, bo mi się nie chciało wstać. Potem przyszłam, potem Lajra się obudziła, ale w sumie noc była spoko. Wyspałeś się?
Tak. Tak.
To myślałam, że coś chcesz powiedzieć do mnie, że mam coś powiedzieć.
Chciałem powiedzieć, że jeszcze pokażę ten zestaw Legii.
O, to teraz zestaw Legii wjeżdża.
I teraz będziemy prezentować zestaw dla Leo. Najpierw zaczniemy.
Niemowlęcy, legijny.
Najpierw czapeczka.
Czapeczka.
Klasycznie z herbem.
O, ja tak prezentuję ubranka dla dzieci ostatnio.
Aha, dobrze, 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 prezentuj. Teraz body.
Dobrze.
Body, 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 body.
Body 62.
Body. Body 62, zobaczcie, z misiem kaskiem.
I
On jest symbolem Legii, taką maskotką.
i
I skarpeteczki też.
tylko Legia. Ja połowa osób mnie zabiła i mamy łapki w dół pod filmem.
Ukochana Legia.
<laughs> Dobrze, są skarpeteczki.
Nie, my ogólnie, słuchajcie, oczywiście my jesteśmy kibicami Legii, ale szanujemy inne kluby, nawet Lecha i Arkę, więc wyluzujcie.
Ale szanujemy inne kluby.
<laughs> Dobra, mamy teraz bardzo ważną informację odnośnie przedszkola, o, żłobka.
Tak? Jaką? Tak, wybraliśmy. Ten, co byliśmy, bo już jest kolejny dzień, jeszcze byliśmy na rozmowie, widzieliśmy umowę i tak dalej. Wybraliśmy ten żłobek. Lajra będzie tam chodziła.
Mało tego.
Załatwiliśmy Wam zniżkę, w sensie jeżeli przyjdziecie do tego żłobka, jeżeli byście chcieli oczywiście, to jest żłobek na Wilanowie, na ulicy Wiertniczej, bardzo blisko TVN-u. I powołacie się, że jesteście od nas, czyli jakby The Happy Family, to dostaniecie 10% zniżki, więc jeżeli macie ochotę, żeby wasze dziecko chodziło do żłobka z Lajrą albo do przedszkola, bo tam też jest przedszkole, to śmiało wybierajcie się do First Stepsów.
I to nawet nie chodzi o to, żeby tylko chodziło z Lajrą, ale po prostu e, ten.
No tak sobie powiedziałam, bo to zawsze fajnie, miłe takie, no.
No oczywiście, że tak, ale, ale żłobek jest fantastyczny właściwie na tą, na tą chwilę możemy powiedzieć, że pod każdym względem.
Jest super.
Ja jestem pod dużym wrażeniem tego, jak tam wszystko jest zorganizowane, jak wiele jest takich malutkich detali skierowanych do dzieci.
Tak. To już chyba mówiliśmy na tym filmie, nie?
I teraz,
Że jest parking, że jest ogródek, który jest duży, cały czas jest doposażany.
a propos ogródka, to ja Ci przepraszam, że przerywam, bo teraz wstawiam tutaj taki e, fragment e, z TVN-u.
Mhm. No. Z TVN-u, bo oni akurat byli Dzień Dobry TVN wczoraj. Jak, wczoraj jak to nagrywaliśmy.
Właśnie, więc wstawiam, wstawiam ten fragment właśnie z TVN-u odnośnie ogródka.
Czyli wczoraj.
Chodźcie, będziemy zrywać boróweczki.
Tylko słuchajcie, nie do buzi, Olo, nie do buzi, tylko do miseczki.
Oj.
A czy truskawki są zdrowe?
Bardzo. Mają też dużo witaminek.
Jak banany?
Tak samo.
A słodycze?
Nie, słodycze już nie są zdrowe. Wszystko zjesz i nie będzie do koktajlu.
W tym warszawskim przedszkolu dzieci samodzielnie sadzą, uprawiają, zrywają, a następnie zjadają warzywa i owoce z własnego ogrodu.
Tutaj wrzuć.
Oprócz przekąsek wspólnie robią też na przykład sorbety
Smakuje tylko troszkę zimne.
czy soki.
Czujesz?
Pomysł nasz autorski, ponieważ robiliśmy tak, jakbyśmy chcieli, żeby nasze dzieci miały. Żeby dzieci spożywały owoce, warzywa, które są całkowicie naturalne, bez żadnych nawozów, oprysków. E, Poza tym to bardzo działa edukacyjnie na dzieci.
Z tego nam wyjdzie przepyszny sok owocowo-warzywny.
Jakie lubisz owoce?
Mm, już. I robię orzeszki jeszcze, że też.
Orzeszki lubisz?
No.
A dlaczego?
No tak.
Wszystkie lubisz warzywa?
Tak wszystkie.
Wszystkie?
Tak.
A sałatę też zjesz?
No niedobra jest sałata.
Dlaczego?
No nie.
Dokładnie ten. Próbujesz? Spróbuj.
Kochani, to wszystko w tym filmie. Pamiętajcie, 10% zniżki na naszą nazwę się powołujecie The Happy Family, jeżeli chcecie iść do żłobka First Steps na Wilanowie. Tymczasem przesyłamy Wam buziaki, żegnamy się i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
Ciao!